O sporcie. Dzisiaj będzie taki specjalny odcinek, będzie mniej o futbolu, bo o spotkaniach Legii, Jagiellonii czy także Wisły i Śląska będę dla Was nagrywał jutro. Specjalny taki odcinek, wiele się wydarzyło, a dzisiaj będzie właśnie o Afryce, o Zielonym Przylądku, o tutaj różnych historiach, będą anegdotki. Wyobraźcie sobie, że mieszkańcy Zielonego Przylądka, jak widzieliście przed chwilą, są wysportowani. Tutaj takim głównym środkiem lokomocyjnym to są rowery, bo tak na dobrą sprawę prawo jazdy dużo kosztuje, więc nie każdy mieszkaniec Zielonego Przylądka decyduje się na zrobienie prawa jazdy, a potem na posiadanie samochodu, bo tutaj samochód dużo kosztuje, więc jeśli ktoś nie jest kierowcą i nie planuje zarabiać w ten sposób, no to raczej nie robi tutaj prawa jazdy. Takim popularnym środkiem transportu są rowery i czarnoskórzy mieszkańcy tego miejsca jeżdżą na rowerach, śmigają bądź biegają. No i tak jak wspominałem Wam w poprzednich odcinkach, teraz ja będę tutaj głównym, powiedzmy, aktorem. <laughs> Nie, żartuję. Wracając właśnie do mieszkańców tej wyspy, jak każdy przedstawiciel tego narodu, mieszkaniec Afryki, w porównaniu do Europejczyków szybko nabierają masy mięśniowej, są rozbudowani. Wystarczy kilka pociągnięć. Ogólnie tutaj plaże są zapełnione takimi siłowniami otwartymi pod chmurką, z uwagi na to, że karnet na siłowni kosztuje około 20 euro. Dla nas, Europejczyków, jest to mały wydatek, ale dla tutejszych mieszkańców już nie jest to taki, bym powiedział, najważniejszy w budżecie. Znaczy to nie jest najważniejsza rzecz, w związku z tym tutaj ci wszyscy Afrykanie ćwiczą, trenują i są niesamowicie nabici, wysportowani. No i także warto tutaj podkreślić, że potrafią niesamowicie tańczyć, śpiewać. Jest to taki naród artystyczny, uśmiechnięci na wyspie.
Tutaj króluje takie motto: no stress. I faktycznie my, Europejczycy, przyjeżdżamy zestresowani. Jesteśmy na tej wyspie i można poczuć ten luz. Afrykanie mają problemy jak każdy człowiek, ale oni tutaj są uśmiechnięci, tańczą, mają te niesamowite poczucie rytmu. Miałem okazję tego doświadczyć tutaj już przez te parę dni, no bo na basenie animatorzy tańczą, śpiewają, codziennie są występy w stylu breakdance'owym, także miałem okazję być na takim wieczorze karbońskim, gdzie można było zjeść dużo pysznych tutejszych potraw, no i także można było zobaczyć tych mieszkańców w ich folklorystycznych takich ubraniach. Tańczyli, śpiewali, byli uśmiechnięci. No to było coś niesamowitego. Również tutaj są takie dyskoteki hotelowe, no i wiadomo, na takiej dyskotece hotelowej oprócz tutejszego DJ-a czy właśnie animatorów, którzy są lokalsami, no to, moi drodzy, również tutaj Włosi balują, Wenezuelczycy, Polacy. Ale to nie jest ten taki klimat, jaki jest na lokalnej dyskotece. A że obok hotelu znajdowała się taka dyskoteka, jeszcze pani przewodnik, tak zwana rezydentka, zachęcała, że można się tutaj wybrać, że jest bezpiecznie. Co prawda na stronie GOV-u możemy przeczytać, że jest tutaj niebezpiecznie, że zdarzają się napady z bronią, że raczej pojawiać się na plażach publicznych, nie na tych plażach, znaczy nie chodzić samemu, ale prawda jest taka, że to trochę wprowadzają w błąd, jak wszędzie na świecie, gdzieś jest tam niebezpiecznie, jak człowiek się zapuści w rejon, bym powiedział, w Warszawie, na Pradze, gdzie oprócz lokalsów nikt inny nie zagląda, to też może dostać, za przeproszeniem, w gębę, mówiąc kolokwialnie, więc przyjechałem tutaj i ogólnie zmieniłem zdanie, no bo tak sobie poczytałem przed wyjazdem, tak stwierdziłem, gdzie koleżanka mnie tutaj namówiła na wyjazd, a jednak tu się zupełnie inaczej to wszystko okazało. Mieszkańcy są przyjaźni. No i właśnie, wracając do tych tańców, moi drodzy, na tej lokalnej dyskotece, oprócz no, Polaków i Włochów, to 3/4 osób bawiących się to byli lokalsi, takie fajne mulatki, Czarnoskórzy, bo tak jak tutaj wielokrotnie wam opowiadałem, mieszkańcy Zielonego Przylądka to są mulaci. Jeżeli widzimy takiego czarnoskórego, który jest taki ciemniejszy, no to jest najprawdopodobniej potomek Senegalczyka. Bardzo dużo tutaj Senegalczyków przyjeżdża w poszukiwaniu lepszego życia. No i także udając się na zakupy w miejscowości Sal czy w innych rejonach wyspy, należy na to zwrócić uwagę, no bo gdy trafimy na takiego typowego karbończyka, mieszkańca Zielonego Przylądka, no to on jest taki mulat, uśmiechnięty, radosny, pokazuje nam tutaj, co ma do sprzedania. Nawet niektórzy potrafią mówić po polsku. Ostatnio w jednym sklepie, gdzie byłem, jeden z sprzedawców miał znajomych w Tui i miał okazję być kiedyś w Kielcach, więc można spokojnie kupić. Ale jest też taka sytuacja, że jak zostaniemy zaciągnięci przez Senegalczyka do takiego stoiska bazarowego, no to oni się targują, są niesympatyczni. Właśnie moja koleżanka zaczęła z takim jednym rozmawiać, no i nie chciał się odczepić, dyskutowała, dyskutowała, no więc my grupą za nią podążyliśmy, trafiliśmy wczoraj do takiego miejsca, no i ten Senegalczyk powiedział, że nazywa się Christof, czy jakoś tak, w ogóle imię z kosmosu, próbował targować się, sprzedawać jakieś takie pamiątki, w końcu my tam chyba nic nie kupiliśmy, był niezadowolony. Udaliśmy się do innego sklepu, tak jak wam opowiadałem, u typowych mieszkańców Zielonego Przylądka. W jednym sklepie, w drugim kupiliśmy fajne pamiątki, no i potem wracaliśmy już do naszego hotelu plażą. I to jest coś pięknego, gdy można podziwiać, jak na plaży grają w piłkę nożną. Ogólnie tutaj kochają futbol. W hotelu cały czas lecą piłkarskie mecze. Miałem okazję oglądać spotkanie Real Madryt kontra Atalanta Bergamo. Oni kochają futbol i właśnie także koszykówkę. Tak jak opowiadałem, dużo medali zdobyli na olimpiadzie. Więc jest to naród, który kocha sport, kocha tańczyć, kocha śpiewać. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby tu przyjechać, to naprawdę warto jest odwiedzić ten Zielony Przylądek. Ale wyobraźcie sobie, gdy wracaliśmy tą plażą i podziwialiśmy, jak Grają dzieciaki w piłkę, w siatkówkę, no to nagle, gdy zmierzaliśmy do beach baru, no to ten Senegalczyk nagle, on nas śledził, ten locals, no to stwierdziliśmy, nie wchodzimy do hotelu, chodzimy do naszego beach baru hotelowego, tam animatorom to opowiadaliśmy, była dziwna sytuacja, on się trochę tak przyglądał, przyglądał i znikł, więc trzeba po prostu uważać na takich natrętnych sprzedawców, no bo mieszkańcy Zielonego Przylądka, mulaci są spoko, a już imigranci Senegalu, no chcą się targować, ale właśnie wracając do różnych dziwnych historii, tak śmieszna sytuacja, bo chodzę sobie po Santa Maria, tam jest bardzo dużo grafiki, robię zdjęcia, patrzę, koleżanka w jednym miejscu robi zdjęcie grafiki, ja robię, no i właśnie do mnie podbiega Senegalczyk drugiego dnia, coś zaczyna mówić w niezrozumiałym języku, tak jakby, nie wiem, nie chciał, żebym ja nie robił zdjęcia, czy coś ode mnie chciał, w związku ja stwierdziłem, bo już byłem od grupy odłączony, no to do tej grupy szybko wrócę, więc takie historie tutaj się zdarzają, więc jeśli jesteście na tej wyspie, to polecam wam wybrać się na taką dyskotekę typową tutaj lokalną, no bo te wszystkie czarnoskóre kobiety, powiedzmy sobie szczerze, te mulatki, oprócz tego, że mają fajną figurę, no to były stylowo ubrane w czerwone, zielone, różowe, różne takie sukienki. Oczywiście mieszkańcy Zielonego Przylądka również mieli te dobre stylówy, no wiadomo, potrafią się ubrać, no i był ten rytm, były te kocie ruchy. W porównaniu do Włochów czy Polaków, no to tak było średnio, jeżeli chodzi o te tańce. Na co można narzekać akurat na takiej dyskotece lokalnej? Była taka techniawa, tak łup, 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 więc to nie było za fajne. Tutaj spojrzę na czat, co tu się dzieje. Cześć, cześć, witam. No miło mi, że jesteś tutaj od początku na kanale. Też cieszy mnie awans Legii do kolejnej rundy. Wykonali swoje zadanie. Czas Dritę pokonać. A, no okej, pamiętam, pisałeś o tym, że Feio, no ale może być wariatem, może być, nie wiem, szalony. Najważniejsze, żeby miał wyniki i wygrywał. To w Legii trzeba czasem wstrząsnąć. Zobaczymy, jak długo piłkarze będą w stanie pracować z takim szalonym trenerem. Słucham? O, witam, witam Barbarę. Barbarę nową oglądającą. Witam, witam. Czy też interesujesz się sportem, czy bardziej cię, Barbaro, zainteresował ten mój kanał, który.
No, znaczy to moja droga, to tutaj jest jakaś tutejsza grafika hotelowa. Coś takiego tutaj stworzyli. A tutaj są widoki. To nie będę wnikał w design hotelu. Jak jesteś, Barbaro, specjalistką od jakichś laleczek, no to fajnie, fajnie. FIFA, jestem przekonany, że Feio nie dotrwa do końca sezonu. Tak może być, ale oby wytrzymał do końca, awansował do tych rozgrywek grupowych i zdobył mistrza. To byłoby dobrze. Ojrzyński lepszy, a wiesz, że był moment, że był bardzo blisko trener Ojrzyński zostać szkoleniowcem Legii. W tych czasach, kiedy Legia broniła się przed spadkiem, ale padło na Vukovicia. Pewnie trener Ojrzyński żałuje, że nie trafił, no bo to jest legionista z krwi i kości, urodzony warszawiak pewnie by marzył o czymś takim. Ale no okej, daj szansę, bo to ty zawsze krytykujesz Termino Legię. Ważne, że awansowali do kolejnej rundy. Tych punktów w rankingu mamy coraz więcej. Dobrze, że Śląsk zdobył punkty, Wisła również. Szkoda, że Ślązacy zostali przekręceni. No ale Wisła zrobiła więcej, niż od niej wymagaliśmy. A jeżeli chodzi o Śląsk Wrocław, to cieszy mnie postawa w tym rewanżu. Tylko szkoda, że ich właśnie ten sędzia przekręcił. Oglądałem tutaj na streamie. Dobry mam internet, więc na komórce oglądałem. Okej, tutaj cały czas na czacie się wypowiadacie. O czym właśnie tak się zastanawiam, czy o wszystkim wam opowiedziałem, jeżeli chodzi o Zielony Przylądek, czy wam wszystkie historie opowiedziałem. Jest to wyspa godna uwagi, warto odwiedzić Zielony Przylądek. Jeżeli nie byliście w Afryce w tym miejscu, no to koniecznie tu przyjedźcie. Jest niesamowity folklor, ludzie są uśmiechnięci, szczególnie jak się idzie na ulicach. O, no i właśnie, to jest właśnie, to mnie zadziwiło, no bo zwykle Afrykanie, ogólnie mieszkańcy Afryki, pamiętamy jak reprezentacja Nigerii, Kamerunu, czy wszyscy piłkarze, którzy przyjeżdżają do Europy i grają w Premier League. Często, gdy polska reprezentacja mierzy się z Wybrzeżem Kości Słoniowej czy z innym zespołem, no to często piłkarze narzekają, że ci są silniejsi fizycznie. Pamiętamy, jak z Senegalem przegrywaliśmy na Mistrzostwach Świata w Rosji w 2018 roku, no to sobie myślę, a do tego klubu wejdę. Na ulicach trochę jest takich napakowanych, wyższych tych właśnie czarnoskórych mieszkańców Zielonego Przylądka, ale wchodzę do tego klubu, ja tak patrzę, okej, no od Włochów jestem wyższy, no to normalne, mam 1,89 m, ćwiczę na siłowni, no ale patrzę, ci co niektórzy czarnoskórzy, no to mi do barków dosięgają, wyprostowałem się, stoję, chodzę, no i tylko może kilku było ode mnie wyższych, a tak to, no to byłem w większości wysoki, to mnie zdziwiło, no bo bardziej się spodziewałem, wiadomo, tak jak w NBA, jak są też na przykład w Ameryce ci czarnoskórzy, a tutaj wcale nie, akurat nie czułem się, powiem wam szczerze, jakoś tak mniej pewnie. No, to był folklor, no bo człowiek będąc w Warszawie, czy także w innych europejskich miastach, jednak jest bardziej przyzwyczajony, że więcej jest Europejczyków w klubie, a tutaj wyobraźcie sobie, 3/4 to byli czarnoskórzy, fajne mulatki, a ja tak już człowiek mógł poczuć to, co mniej więcej czarnoskórzy, którzy przyjeżdżają z różnych zakątków Afryki do Warszawy, to człowiek, będąc w Afryce, mniej więcej wie, co czują właśnie tacy mieszkańcy, gdy przyjeżdżają do Europy. Wśród lokalsów, powiem wam szczerze, ja tutaj się już dobrze czuję. Tutaj mnie wielokrotnie z uwagi na mój wygląd, to zwykle mnie biorą za Francuza, Włocha, bo wiadomo, nie wyglądam jak typowy Polak. Zastanawiam się, bo tutaj czytając czat straciłem kilka wątków, czy ja wam o wszystkim opowiedziałem. No, nawet warto teraz przyjechać jest w tym terminie, bo nie jest tak gorąco, czasem słońce zachodzi i tak człowiek może się niesamowicie opalić, ale wiadomo, że tutaj w styczniu jest tak najcieplej. Zobaczę, co tu jest na czacie, bo zaraz znów będę uciekał i będę wybierał się na plażę i na basen. Swoją drogą polskie zespoły Legia, Wisła, czy także Jagiellonia mogłyby pomyśleć o tym kierunku, bo jak mówiłem, futbol jest popularny, dużo tutaj dzieciaków tańczy, tańczy, gra w piłkę, aż dziwi mnie to, że się nimi nie zainteresowali. Może doczekasz takiego momentu, że pojawia się w którejś z topowych stacji FIFA. Mhm. Tak, tak. Ziemniaki dobre, dobre. Mm. Bataty tu pyszne gotują.
Dziękuję za kącik kulinarny na moim czacie. No ja pamiętam, czasem krytykujesz, czasem chwalisz, to mi się podoba. No masz rację, żeby ten polski futbol lepiej wyglądał, no to dobrze by było, żeby właśnie Legia regularnie grała przez kilka lat, nieprzerwanie w tych rozgrywkach grupowych i żebyśmy te punkty do rankingu zdobywali, bo marzeniem jest moim i pewnie wielu kibiców, żebyśmy mogli w Lidze Mistrzów wystawić jedną drużynę gwarantowaną, a drugą w eliminacjach. Zobaczcie, tam idą dwie piękne mulatki, a wyprzedza je rowerzysta, no bo to jest popularny środek transportu na tej wyspie. Niestety nie mogę wam na basenie tak nagrywać i nakręcić, bo co pojawiam się na tym basenie, no to wszyscy ludzie siedzą znak czasu. Zamiast opalać się, ja to robię sobie taki detoks, czyli komórkę chowam, ewentualnie robię zdjęcia, jakiś film nagram, no i pływam i opalam się, a ludzie na tych leżakach siedzą i próbują w internecie, przeciążenie sieci, no i nie ma możliwości nagrania w tamtym miejscu. Patrzę na czat i powoli z wami będę się żegnał, bo idę zrobić swój trening, będę pływał. No polski futbol zawsze jest najlepszy, no bo to jest nasza piłka, nasze lokalne kluby. No można lubić Serie A, Ligę Hiszpańską. <coughs> O matko. <coughs> Premier League. Ach, moi drodzy, będę kończył, bo klimatyzacja i także za dużo tych napojów z lodem zimnych i człowiek też kaszle. Pamiętajmy, że w takich afrykańskich krajach też jest duża wilgotność, również dużo kurzu na ulicach. No i ja jako alergik mam często właśnie ten nos zapchany, jeszcze ta woda basenowa wpadnie do buzi czy też do nosa i tutaj człowiek jak gada, a jeszcze jak się nie pije 20 minut wody, to może zaschnąć w gardle. No i także tutaj stanąłem przy tych firankach, a te firanki tutaj, no to wiadomo, multum kurzu, na który jestem uczulony i miałem lekki taki atak duszności. Więc przepraszam tutaj z góry za te problemy.
No może, gdyby Lech bądź Raków grali zamiast Śląska, to by dalej byli, ale to wiesz, to też nie wiadomo, no bo pamiętamy, jak Lech rozczarował. O, dwóch lokalsów idzie, dwóch jedzie na rowerze. Zobaczcie, jakie potężne byczki. Znają się, znają się. Właśnie to jest dosyć popularne tutaj, że można nawet być tutaj kilka chwil, a ci lokalsi są strasznie tacy otwarci. O, jest taka właśnie historia. Byliśmy na tym wieczorze karbońskim, zawiózł nas specjalny autobus. No i czekamy na taką grupkę Włochów, którzy jeszcze robili sobie zdjęcia z lokalsami, z tymi tancerzami, co dawali występ. Czekamy, czekamy. W związku z tym moja siostra i brat koleżanki wychodzą na papierosa, palą papierosy, tam jest już wieczór taki, dużo lokalsów. Nagle podchodzi taki wysoki mieszkaniec Zielonego Przylądka, no normalnie wyglądający jak LeBron James, przybija piątkę, wita się, tak na luzie. Ogólnie no to Szymon myślał, że ten właśnie mieszkaniec, nie wiem, co on chce, trochę się przestraszyli, a on po prostu chciał papierosa, ogień, dziękował, piątki przybijał w takim raperskim stylu, pozdrawiał i udał się w swoją drogę. Na naszych buziach pojawił się uśmiech. Również była taka sytuacja, że tam dzieciaki biegały sobie, czterech takich młodych chłopaczków w koszulkach piłkarskich nagle zobaczyli moją koleżankę, która jest blondynką i przez szybę w autobusie jej żółwika przybijają. Pewnie był jakiś zakład wśród tych pięciu dzieciaków, który podbiegnie do blondynki i zrobi żółwika. No i mnie ta sytuacja rozbawiła. W tym momencie właśnie przypomniałem sobie taką anegdotkę. No dobra, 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 będę uciekał, no bo ja już tutaj gadam 24 minuty, a mógłbym jeszcze gadać, gadać jeszcze dużo czasu, no ale tak jak mówię, no ten za dużo tutaj kurzu. Czasy Leśniodorskiego były dobre, oby powoli za czasów Mioduskiego również Legia podążała tą drogą, awans i pokonanie Drity będzie pewnego rodzaju takim czymś regularnym. Może właśnie te czasy wrócą.
No właśnie, tutaj masz rację. Odsunięcie prezesa Mioduskiego i jakby przekazanie wszystko w ręce Hery to był idealny, genialny pomysł po tym kiepskim sezonie, co wtedy Legia broniła się przed spadkiem. No i to właśnie to wszystko tak wyglądało. No dobra, moi drodzy, żegnam się z wami serdecznie. Do zobaczenia w najbliższym odcinku. Znów będę z wami się tutaj łączył niezapowiedzianie. Dziękuję za łapki, dziękuję za taką intensywną rozmowę. Dzięki, że braliście udział w czacie. No i pamiętajcie o tym, aby udostępniać mój kanał w swoich środowiskach. Rozsławiajcie mój kanał. Będę za to wdzięczny. O, zobaczcie, tam idzie typowy locals, jakaś blondyna i chyba też chyba jej narzeczony. A tutaj znów mamy takiego lokalsa na luzie, kolejny lokals. Tutaj mieszkańcy Zielonego Przylądka podążają do pracy, a tam blondyna i jej narzeczony najprawdopodobniej idą do swojego hotelu. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Tutaj jeszcze raz ta piękna grafika. Ja, opalenizna coraz lepsza. Moi drodzy, żegnam się z wami serdecznie. Najwyższy czas rozłączyć czat.